Do 121 km dzisiaj bardzo dobrze się nam jechało, mieliśmy dobre tempo, bo jak patrzyliśmy, gdzieś tam szósta pozycja, byliśmy w grupie tych zawodników, z którymi się ścigamy. No i na 121 km poczułem, że wspomaganie przestanie działać i zatrzymaliśmy się, zobaczyliśmy, że jest wyciek, staraliśmy się naprawić, ale nie udało nam się naprawić, więc ruszyliśmy bez tego wspomagania. No i tak naprawdę 300 km bez wspomagania jechaliśmy po wydmach. Jazda bez wspomagania takim sportowym samochodem jest super ciężka i praktycznie się nie da jechać szybko, bo nie da się szybko kontrować. Ostatnie, można powiedzieć, 4 lata były pozytywne, bo cały czas był awans. Widocznie taka nauczka w tym roku musi być, żeby trochę zejść na ziemię i od nowa pracować. Może ta druga część rajdu będzie bardziej pozytywna.
The rich can't shake. He who holds my life put himself on the line.